Coach, jeśli można się zamienić, no bo tak z reguły jest, że tutaj.
Dlaczego? Nie, już nie będziemy się teraz zmieniać.
Czas na pomeczowe wypowiedzi gospodarzy, zespół Kotwicy Kołobrzeg, trener Mariusz Harold oraz zawodnik Jarosław Zyskowski. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszych zawodów.
Dobry wieczór. Porażka, która dość boli, ponieważ mecz absolutnie do wygrania. Wystarczyło troszeczkę mądrzej grać, ale zbyt wielu zawodników dzisiaj w moim zespole grało po prostu słabe zawody. I jeżeli słabe zawody gra jeszcze jeden zawodnik czy dwóch, to jeszcze możemy coś kombinować. Natomiast jak gra słabe zawody ze 4 czy 5 zawodników, to bardzo trudno jest cokolwiek, znaczy trudno jest wygrać mecz. Pomimo tej tak słabej gry dzisiaj naszej, mecz był do wygrania, ponieważ praktycznie przez 38 minut ten wynik oscylował w granicach cały czas 9-10 punktów, czyli jak wiecie Państwo, w koszykówce to nie jest żadna wielka przewaga. No tylko należało w pewnym momencie no po prostu zagrać troszeczkę mądrzej, no ale niestety dzisiaj zbyt wielu zawodników grało po prostu zdecydowanie poniżej oczekiwań i stąd jest ta porażka. No, tam te ostatnie 2 minuty, no to już te 20 punktów, no to wiecie, widzieliście Państwo, to były te ostatnie 2 minuty praktycznie, czy tam nawet minuta. No i tyle, no szkoda, bo przeciwnik dzisiaj nie pokazał nic specjalnego, no poza tym, że było widać dzisiaj, że no mają pełny skład, no i trenują normalnie. No to jest u nas jednak to jest jakaś przyczyna, że nie mamy tego pełnego składu i te nasze treningi no nie mogą do końca tak wyglądać, jak na przykład wyglądają Czarnych. No ale to mówię, to każdy ma swoją sytuację i trzeba umieć pracować w takiej sytuacji, jaka jest. No. Generalnie dzisiaj zbyt wielu zawodników zagrało słabe zawody. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i głos ma zawodnik Jarosław Zyskowski.
<clears throat> No, tak jak tutaj trener powiedział, wszystko zgadzam się z tym. Popełniliśmy za dużo strat. Nie możemy w tak ważnym meczu popełnić 18 strat. Dzisiaj zespół ze Słupska okazał się lepszy i wygrali mecz.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania do drużyny Kotwicy?
Mogę? Panie trenerze, a widzi pan jakąś różnicę, tak powiem, klas między tym, co grali Czarni pod Linartasem, a grają teraz pod Urlepem? Czy to nie ma żadnej różnicy dla pana w tym, jak się prezentują ci zawodnicy?
Bo to był piąty mecz, kiedy pan gra przeciwko Czarnym.
Wtedy, kiedy ja grałem przeciwko Słupskowi, to zdecydowanie bardziej mi się podobali. Także nie chcę mówić o jakichś klasach, ja mówię o stylu, jaki prezentowali. Zdecydowanie bardziej mi się podobał styl, jaki grali wcześniej niż teraz. Teraz grają w sumie dość, dość prosto. No, mówię to, gdyby nie to, że dzisiaj moi zawodnicy w ataku zupełnie zawiedli, zupełnie, to ten mecz był absolutnie do wygrania. Oczywiście cały szacunek jest dla drużyny Czarnych i Wygrali dzisiaj zasłużenie, także na pewno było widać, że byli szybsi od nas, że byli, prawda, bardziej zdecydowani. No to jest wynik tych treningów, które akurat my mamy takie, a nie inne. Natomiast absolutnie mecz, zresztą jak prześledzić te kwarty, prawda, one są prawie wszystkie wyrównane. Tu nie jest tak, że nas złupili od razu 20 i później się tam bawili z nami w kotka i myszkę. To jest takiej sytuacji nie było. Po prostu graliśmy dzisiaj koszmarnie w ataku i tak to wygląda. Natomiast mnie osobiście się bardziej podobali wcześniej.
A czy ten koszmar w ataku, jak pan mówi, nie wynikał z tej defensywy Czarnych?
Nie. Nie. Po prostu nie robiliśmy żadnych założeń, robiliśmy straty, te straty były zupełnie niewymuszone, podania nie w to w miejsce, gdzie trzeba, brak realizacji tych założeń. To nie było wymuszone przez obronę. Ona była, nie, ja nie powiem, że nie było obrony czarnych, bo to też żeby źle nie zabrzmiało, natomiast była to normalna obrona. Normalna obrona. Nic jakiegoś tam specjalnego. Jakieś założenia drużyna czarnych ma, to realizują. I to wszystko. Myśmy dzisiaj grali słabo. Bardzo słabo.
Bardzo dziękuję. Jakieś pytania do drużyny gospodarzy? Jeśli nie ma, bardzo dziękuję.